Dodaj do prania, a najdelikatniejsze buty będą śnieżno-białe jak nowe. Wystarczy wyprać je w pralce inaczej niż zawsze. Nie musisz prać trampek ani innych butów sportowych ręcznie, co jest żmudne i pracochłonne. Najlepsze jest to, że możesz wyprać nawet jedną parę butów w pralce. Pralka doskonale sobie z nimi poradzi, nawet jeśli nie ma specjalnego programu do obuwia sportowego. Piorąc buty w pralce, wybierz program do tkanin delikatnych, ustaw jak najniższą temperaturę, maksymalnie 40 stopni. Ustaw tylko niskie obroty wirowania. Teraz zdradzę Ci pewien sekret. Aby buty nie przemieszczały się po bębnie pralki i nie ocierały się o siebie, dorzuć do prania gruby ręcznik frotę. Możesz nawet użyć dwóch ręczników, co dodatkowo ułatwi pranie butów w pralce. Dzięki temu prostemu trikowi buty nie będą narażone na uszkodzenia podczas prania i odwirowywania. Ręcznik sprawi, że buty będą doskonale wyprane. Program wirowania też zadziała bez zarzutu. A buty będą czyste jak nigdy.